Jak wykorzystać śmieci?
Jak dobrze pozbyć się tych wszystkich niepotrzebnych rzeczy?
Rosie?
O co chodzi? Chcesz coś z tego zatrzymać?
Rosie!
Rosie, Kicku, nic wam nie jest?
Nic, w porządku. Prawda, Kicku?
Jakie ładne dzwoneczki.
Możesz je wziąć. I tak to wszystko wyrzucimy. Nie chcemy tych rzeczy.
O, dziękuję. Ale to marnotrawstwo pozbywać się rzeczy, które mogą się przydać.
Przydać? To tylko śmieci.
O, co dla jednego jest śmieciem, dla drugiego może być skarbem.
Masz rację. Dzięki, Zofio.
Rosie!
Cześć, Filip. Czy to gokart?
Gokart? Czy to wygląda jak gokart?
Będziemy trzymać te śmieci w domku, żeby każdy mógł sobie coś wybrać.
Mowa o śmieciach? Ja mam bardzo dużo śmieci. Za mną małe żołędzie. <laughs>
O, to będzie recykling. Dobry pomysł.
Guziki, nakrętki. Szybki patyk, skacze, skacze,
Ten worek jest już prawie pełny.
Prawie pełny? O, to gdzie mam włożyć resztę tych śmieci?
Musimy znaleźć sposób na przechowanie rzeczy nas wszystkich.
Kolejny świetny pomysł.
Dziękuję. O, muszle, korale, cekiny. O, są ich tysiące. Naprawdę ich potrzebujesz?
No, to fakt, że zajmują sporo miejsca. Ups! <laughs> No dobrze, przygotuję coś na zbiórkę śmieci. Ale kto mógłby chcieć coś takiego?
O, na pewno jest ktoś, kto chciałby je sobie zabrać.
Mogę się rozejrzeć. Możliwe, że mam trochę rzeczy, które warto wyrzucić.
Ho, chyba nie tyle, co Filip. Patrz.
To nie są śmieci, tylko części. Mam pewien plan.
Jaki plan? Dębiaku, a co ty zamierzasz dać na zbiórkę śmieci?
Chciałbym wam pomóc, dzióbku, ale drzewa nie miewają zbędnych rzeczy.
Jak to nie? Przecież każdej zimy gubisz liście.
<laughs> To fakt, ale liście gniją na ziemi i są pożywieniem dla roślin. Nic się nie marnuje.
Szkoda, że u nas to tak nie działa.
Tak, drzewa są wyjątkowe. Potrzeba nam tylko słońca, wody i trochę wiatru.
Popum, popum, popum.
A my potrzebujemy wózka na śmieci. Pora na wielką zbiórkę.
Da się załatwić. Poproszę Filipa. Oj, przecież lubisz robić pojazdy.
Wybacz, ale jestem zajęty. A wózek na śmieci to nuda.
A co powiesz na ponaddźwiękowy super turbośmieciownik? O, ale piękny wózek na śmieci! To jest ponaddźwiękowy super turbo...
Haha, nieważne jak się nazywa. Jest świetny!
Pamiętaj, że Bruno już czeka ze śmieciami.
Może zostawię sobie to drewno. Na pewno kiedyś się przyda.
Oj, oddaj, Bruno. Jak ja mogłem posprzątać, to ty też.
Bez tego mój domek będzie lepiej wyglądać.
W przeciwieństwie do wózka.
Zawieźmy to wszystko do domku.
Uff, udało się.
Juhu! Wiedziałem, że znajdę coś jeszcze. To moje stare pióra.
O nie, patrzcie!
Ojej, teraz wózek sam stał się śmieciem. Przepraszam.
Słuchajcie, musimy znaleźć na to jakieś miejsce.
Ale ogromna góra śmieci.
Nie szkodzi. Co dla jednych jest śmieciem, dla innych jest skarbem. Każdy może sobie wybrać to, co chce.
Ha, chodźcie do dzióbka. La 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 la.
Tak!
<laughs> Cześć, panie robocie.
Trzymaj, Bruno.
Moja kolej.
Ja też chcę w to grać. O! Wybacz, robocie, to nie ja, tylko te śmieci. Podstępne są.
Wciąż mamy tutaj zbyt wiele rzeczy.
Ach, chyba jednak będziemy musieli coś wyrzucić. Szkoda by było. Zróbmy coś jeszcze z tych śmieci.
Ale każdy już sobie wziął to, co chciał.
Wcale nie każdy. A co z dębiakiem?
Dębiak jest drzewem. Niczego nie potrzebuje.
Oprócz słońca, wody i odrobiny wiatru. Mam genialny pomysł!
Wielkie nieba, co to jest?
Cześć, dębiaku! Zrobiliśmy coś.
Naprawdę wyjątkowego.
Pokażemy ci. Gotowy?
Nie bardzo, ale no, dobra, już. O, w życiu nie widziałem niczego podobnego. Co to jest?
Powiedzmy, że rzeźba wietrzna.
Albo ponaddźwiękowy.
Super turbo wiatrołap! Koła są moje.
Jest podobny do ciebie. Potrzebuję tylko słońca, wody.
I wiatru.
O,
Nic się nie zmarnowało.
Widzisz? Jest taki jak ty.
tak, dziękuję. To najbardziej niezwykła rzecz, jaką widziałem. Zachowam ją.
Zofia mówi, że śmieci mogą być dla kogoś skarbami. Jej też to pokażemy.
Jasne, koniecznie, ale jeszcze nie teraz. <laughs> Mógłbym na to patrzeć godzinami.
Bez tych śmieci jest tu naprawdę dużo miejsca.
Wybacz, Kicku, nie zmieścisz się tutaj.
Co?
<laughs> Dobranoc, Kicku. <laughs>
<laughs> Bardzo śmieszny dowcip.
Mały miś.
Kicek, ruszasz się?
O, już wieki tu siedzę. Czy mogę już zobaczyć?
Nie, dopóki nie skończę twojego portretu. A teraz nie wierć się. A kto to? Nie podglądaj, Kicek. <laughs> O, witaj, Bruno.
Uhu, witaj, Rosie. A oto on.
I oto kto, Bruno?
O, i gdzie on zniknął? Mały misiu!
Zjeżdżam!
Mały miś jest moim siostrzeńcem. Dzisiaj się nim cały dzień zajmuję. Słodki, prawda?
<laughs> Tak.
Nie.
Witaj, mały. Misiu?
A, czerwony! Tam!
Lepiej tego nie rób.
<laughs> Huśtawki!
Uhu, dobrze, już idę, już pędzę. Uhu.
Ależ on jest żywy.
Chyba muszę zacząć od nowa, Kicek.
<laughs> Ptasio! <laughs>
Jestem Dzióbek. A ty kim jesteś?
To mój siostrzeniec, mały miś, jest taki uroczy.
A ty taki spóźniony.
<gasps> Twoje gniazdo.
Tak, miałeś mi dzisiaj pomóc nazbierać patyczki.
O, przepraszam, zapomniałem. Zajmowałem się małym misiem.
Zapomniałeś. Przyjaciele nie zapominają.
Ptasiu!
Dzióbek!
O.
No cóż, jeśli on ma nowego przyjaciela, to ja też wyczaruję sobie nowego przyjaciela!
O, to nie jest dobry pomysł.
<laughs> Nie wierć się. Jest super.
O nie! Nie zostaw mnie!
<laughs> To są moi bardzo dobrzy przyjaciele, Rosie i Kicek.
Słucham?
Słucham?
<laughs> Puszek mówi cześć.
Puszek? Nikogo tu nie ma.
<laughs> Głuptasie, to dlatego, że jest magicznym, niewidzialnym przyjacielem.
Niewidzialnym?
Tak, nie widać go, jest niewidzialny.
Aha. <laughs>
Cześć, Puszku.
Witaj, Puszku.
Chodź, Puszku, pokażę ci plac zabaw.
Nie! Nie! Osa!
<laughs> Szybciej!
O, chyba już pora na drzemkę. Nie jesteś jeszcze zmęczony?
Ptasio!
O, tak mi przykro, że zapomniałem, dzióbku.
Nie szkodzi, i tak mam nowego przyjaciela. Ha! Poznajcie Puszka. Jest magiczny, niewidzialny i niezawodny. Nie tak jak inni.
O, ptasio!
Dzióbek!
Przepraszam, maleństwo, ale dzióbek chyba nie chce się bawić.
Brum, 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 o tak! Brum, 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 brum.
Zapytaj ładnie, to może pozwolą ci się pobawić.
Kim jest to maleństwo?
To mały miś
Brum, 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 brum.
i chciał się przejechać waszym autkiem.
No jasne, że może spróbować.
O, wow!
O, dziękuję, przyda mi się przerwa.
Jest cały twój.
Dzięki, super. O.
Słodki.
Ale psotnik.
Idź już spać, ja ci wszystko mogę dać, tylko proszę pójdź już spać. O, wreszcie, wreszcie śpi.
Ptasio!
A!
<laughs> Jesteś taki śmieszny, Puszku.
Hej, Dziubek, patrz na nas.
<laughs>
Chcesz się trochę przejechać?
Stój! Uważaj, gdzie jedziesz! O mało co nie przejechałeś Puszka!
O, przykro mi, ja go nie widziałem.
Bo on jest niewidzialny. Chodź, Puszku, pokażę ci wzgórze Dębiaka. Tam jest spokojniej.
O,
Ptasio!
Nazywam się Dziubek.
Ale ładny uśmiech.
Dziękuję, Rosie.
<laughs> Mówiłam do dębiaka.
O, dziękuję.
Ale twój też jest ładny.
Nie pytaj, nie chcę o tym rozmawiać.
Co się stało, Dziubek?
Nie chcę o tym rozmawiać.
Bruno zapomniał o zbieraniu ze mną patyczków. A wszystko przez tego małego misia.
Chyba jest zazdrosny.
Nie ruszaj się.
Myślałem, że jak ja też będę miał nowego przyjaciela.
Puszka?
Tak, to on będzie...
Zazdrosny?
Tak, i że będzie bawił się ze mną. Ale on nadal woli bawić się z małym misiem.
Hej, Rosie! Widziałaś małego misia? Jest taki słodki.
<laughs> Bruno jeszcze nigdy nie był taki zmęczony. <laughs> Ptasio? Ptasio!
Dziubek!
A więc, jeśli mały miś chce się bawić z tobą, a ty chcesz się bawić z Bruno, czemu nie pobawicie się wszyscy razem? <laughs> Bruno się chyba bardzo ucieszy. <laughs>
Ptasio!
Dziubek! Dziubek!
<gasps> Ładny!
O, tak uważasz? Nie mówiłeś mi, że mały miś jest taki uroczy.
O, Dziubek.
przepraszam, że zapomniałem. Zgoda.
Zgoda.
Dziubasio!
Gotowy?
Lubię pączki.
No dobrze, Rosie, pokaż.
Tada!
A gdzie ja jestem?
Tu.
A, tak długo grzecznie siedziałem. I to ja?
Ja już od lat się nie ruszam.
Rosie?
Tak, Kicku?
Kto jest twoim przyjacielem?
<laughs> Ty, Kicku.
Skoro tak, to czemu jestem taki mały na tym obrazku?
Bo w życiu najpiękniejsze są te małe rzeczy.
Ciastka, słodycze i truskawki, jajka i te małe miętuski. Wow, ale nie osy! Wow, pomocy! Nie!